Cześć i czołem wszystkim maniakom StarCrafta 2, z tej strony jak zwykle Z. Po małej przerwie znowu niestety nie mam zbyt dużo czasu na nagrywanie kolejnych replayów. Wracamy właśnie do StarCrafta 2. Dzisiaj finał i od razu mała przerwa. Dzisiaj finał siódmego turnieju kwalifikacyjnego do TSL-a, czyli Team Liquid TL Open numer 7. Mamy tutaj NightEnda, gracza protoskiego, jeśli dobrze kojarzę, z Rumunii, który nie był zbyt dobrze znany właśnie tutaj w mniejszych turniejach, bardzo fajnie dawał sobie radę. Zaraz zobaczymy tutaj, jak sobie da radę przeciwko przeciwnikowi, który jest Zergiem, a jest nim Mouse Morrow, pamiętacie go może oczywiście z poprzedniego replaya, który nagrałem. Naprawdę, naprawdę bardzo fajny szwedzki gracz, jeśli dobrze kojarzę. No cóż, ma troszeczkę tutaj wygranych na koncie. Jeśli dobrze pamiętam, grał Teranem, przerzucił się na Zerga. Miał taki bardzo agresywny styl. Zergiem posiada taki bardziej styl agresywny, jeśli chodzi o ekonomię. Lubi bardzo szybkie ekspansje tworzyć. No i zobaczymy właśnie, w jaki sposób przeciwko swojemu protoskiemu przeciwnikowi tutaj zadziała. Jak na razie oczywiście mamy budujące się próbówki, mamy budujące się drony. Pierwsze pytanie brzmi właśnie, na co zdecydują się obaj gracze. Widać, że NightEnd będzie szedł troszeczkę bardziej w ekonomię, szybko chronobustuje kolejne proby i dopiero teraz stawia 13 gateway. Jak wygląda sytuacja tymczasem u Morrowa? Chyba będzie decydował się tutaj jednak na, zresztą już zdecydował się na spawning pool, jednak jest to dosyć szybki spawning pool, więc Morrow może dopiero za chwilę będzie robił tą swoją ekspansję. Zaraz to zresztą zobaczymy. Expa po poolu, zwłaszcza na mapie, jaką jest Xel'Naga Caverns, może wydawać się takim bardziej bezpiecznym otwarciem. No i zobaczymy. Myślę, że jednak ta ekspansja niedługo tutaj już nam wyrośnie i zobaczymy, na co zdecyduje się NightEnd, który jak na razie stawia swojego drugiego pylona. Zaraz będziemy mieli już tutaj gatewaya. Także ten spawning pool jest już skończony. No i oczywiście Morrow zbiera już gaz. Nie będzie miał go na tyle jeszcze, żeby wymyśleć speed do lingów, bardzo ważne, bardzo ważne ulepszenie. Ale jak na razie także nie widać tutaj, żeby jakiś atak miał miejsce. No i 4 zerglingi aż. Zauważyłem, że podczas gdy większość zergów decyduje się na dwa początkowe zerglingi, Morrow decyduje się na 4, no i czasami jest w stanie zadać jakieś nawet interesujące obrażenia nimi, jeśli jego przeciwnik nie jest zbyt uważny. NightEnd zastanawiam się, czy to przejście nie jest zbyt duże. Oczywiście zaczyna od One Gate Core, bardzo, bardzo standardowe otwarcie Protossa i nie sądzę, żeby był jakikolwiek powód, żeby próbował tutaj czegoś innego. Kolejny pylon, bardzo fajnie, podoba mi się ustawienie tego pylona, zauważy jakiegoś overlorda, który będzie starał się tu wlatywać lub może jakąś inną jednostkę. No i mamy już NightEnda, który decyduje się, przepraszam bardzo, Morrowa, który decyduje się na niszczenie probówki, albo nie niszczenie probówki, tylko pobiegnięcie sobie zaraz koło niej. I tak jak mówiłem, jednak ta ekspansja jest tutaj budowana. Mamy także Metabolic Boost, więc Morrow jak na razie decyduje się na standardowe, takie można powiedzieć ekonomiczne otwarcie Zerga. Za chwilę mam wrażenie, że albo będzie decydował się na Laira, albo może będzie decydował się na Roach Warren.
Dwie technologie, które pozwalają tutaj na dosyć interesujące zabezpieczenie się, można by to w ten sposób ująć, zabezpieczenie się tutaj przed jakimś dziwnym atakiem Protossa. No i cóż tutaj widzimy? Dwa kolejne gatewaye. NightEnd, czyżby Four Gate? Nie sądzę, żeby to było otwarcie Protossa. Za chwilę może zobaczymy tutaj Robo Facility i Morrow musi niestety swoim Overlordem uciekać, żeby ten Sentry go nie zniszczył. Sentry zadaje 6 obrażeń, jest to dosyć szybkie zadawanie obrażeń i Morrow już decyduje się na denerwowanie swojego przeciwnika. Tymczasem drugi Sentry jest już budowany. Mamy w tym momencie oczywiście uwolnienie minerałów, żeby budować kolejne gatewaye. Jak na razie jedynie 3. Wygląda na to, że mam wrażenie, że będzie tutaj na coś może na Robo Facility się decydował NightEnd właśnie w połączeniu z ekspansją. Tymczasem Morrow posiada drugiego Queena. Chciałbym, żeby zrzucony był tutaj Creep Tumor. Jak na razie czegoś takiego jeszcze nie widzimy. No i hardkorowo dronuje zergowski gracz. Jak na razie NightEnd w ogóle go nie atakuje, więc Morrow może sobie przez chwileczkę chociażby pozwolić na coś takiego i jednak rzuca ten Roach Warren. W tym momencie mam wrażenie, że mógłby tutaj zdecydować się na Robotics Facility NightEnd. Nie wiem, dlaczego rzucił tutaj tego Guardian Shielda. Chyba miał miejsce jakiś tutaj mały problemik związany z hotkeyem. Na nieszczęście, szczerze powiedziawszy, dla NightEnda, ponieważ to jest aż 75 energii, no i ten Sentry już tej energii w ogóle nie posiada. Tymczasem mamy wyjście z bazy oraz exp w wykonaniu NightEnda. NightEnd Three Gate Expand dosyć, dosyć bezpiecznie, o wiele bardziej bezpiecznie niż Morrow zagrał w tym momencie. Także posiadając ogromną ilość Sentry może czuć się tutaj bardzo fajnie, bezpiecznie przeciwko banelingom, przeciwko jakiemuś szybkiemu atakowi zerglingów, no i także stawia Forge'a, starając się zabudować to przejście. Wszystko wygląda jak na razie bardzo dobrze. Morrow tymczasem Evo Chamber, drugi gaz, Roach Warren jest już skończony. Czy mamy tutaj Lair? Nie, wygląda na to, że nie. Kilka Roachików oczywiście jest budowanych i wygląda na to, że Morrow także nie atakuje. Jego przeciwnik tymczasem ekspuje. Szczerze powiedziawszy, ma dosyć interesującą armię. 51 kontra 55, NightEnd troszeczkę z tyłu, ponieważ jego ekspansja jest o wiele późniejsza, posiada jedynie 3 gate'y. I jak na razie, szczerze powiedziawszy, no jego armia nie jest ogromna, jest oczywiście troszeczkę większa, ale przewaga Morrowa leży tutaj w ekonomii, 45 dronów kontra 34 probówki i wygląda na to, że czyżby jeszcze dronował? Nie, teraz buduje jedynie jednostki bojowe, także smorfowany Lair, chociażby po to, żeby ten Glial czy Gilal Reconstitution wymyśleć. Oczywiście zawsze mam problem z wymówieniem tego. Cóż my tu dalej mamy? Jak na razie nie widać jakichś tragicznych ekscesów. Jeden photon cannon, no szczerze powiedziawszy, jest on ustawiony jakoś tak, wolałbym może raczej go tutaj z drugim photon cannonem zabezpieczającym tą linię minerałów, ponieważ tutaj w tym momencie ten kanon w ogóle tej linii minerałów nie broni z ataku. Jeśli chodzi o atak z boku, wygląda jednakże na to, że Morrow będzie decydował się na złapanie złotej ekspansji w tak wczesnej fazie gry, a mamy dopiero 9. minutę. Może być to dosyć ryzykowne i zastanawiam się, czy będzie to dobry pomysł Morrowa, który jak na razie zabezpiecza się przed Atakami powietrznymi, jedynie trzema queenami. Wymyśla także +1. No i oczywiście ten upgrade na Roache, o którym mówiłem. Czy będzie tutaj coś dostawione? Jest tutaj gdzieś Robotics Facility, który się buduje, więc jest to Frigate Robot tutaj taki troszeczkę przerwany tą ekspansją. No i NightEnd wygląda na to, że zaczyna doganiać swojego przeciwnika, jeśli chodzi o ekonomię. Także zabezpiecza się pylonem, bardzo fajne rozłożenie budynków. Podczas gdy MouseMorrow, no nie mając co robić chyba za bardzo, decyduje się na zniszczenie skałek. Zawsze jest to dobry pomysł, żeby troszeczkę tutaj przyspieszyć. Tych roachy jest już naprawdę dużo, jest ich dokładnie 20, 9 zerglingów jedynie. Kontra 6 stalkerów, 6 sentry, 2 zeloty. NightEnd troszeczkę mniejsza armia, ale także wymyśla +1. Mamy tutaj także Overseer Cocoon oraz budującego się Obserwera oraz Robotics Bay. Szczerze powiedziawszy, no zobaczymy tutaj, jak NightEnd zagra tymi kolosusami, które może będzie bardzo fajnie tutaj decydował się na atakowanie. Szczerze powiedziawszy, no NightEnd wchodzi tutaj w dosyć standardowego Protossa przeciwko Zergowi. Złapał tutaj z jednego Stalkera, ale zaraz zobaczymy, ten Stalker chyba nie zginie, teraz dopiero został zniszczony w momencie, w którym moje gardło znowu zaczyna wysiadać. Szybki łyk. Herbatki 7 smaków, to jest ja nie żartuję w tym momencie, jest herbata 7 smaków, to jest jakieś 7 ziół czy coś takiego. Mamy także Tunneling Cloaks, które się wymyślają, oraz Burrow, więc chyba widzimy, w którym kierunku będzie Morrow tutaj decydował się na poruszanie się. Rzuca także tutaj, rzuca, uuu, przepraszam bardzo, chciałem powiedzieć, rzuca Overseera do bazy, ale wygląda na to, że rzucił także Contaminate na Robobay. No świetne w tym momencie. Extended Thermal Lens naprawdę bardzo tutaj pomoże. Co mamy tutaj dalej? Jedynie pylonki. Jest już pierwszy kolosus, który się produkuje. No ten Extended Thermal Lens troszeczkę będzie musiał poczekać. Tymczasem MouseMorrow, ta wylęgarnia, jeśli będzie jeszcze przez 2-3 minuty w stanie się obronić, a buduje także Spire'a oraz 11 dronów, myślę, że wyjdzie tutaj do przodu hardkorowo. 102 kontra 140 jest już do przodu, jeśli chodzi o liczbę jednostek, to jest aż 65 dronów, o mój Boże, <laughs> 65 dronów. Obaj gracze, w zasadzie jak na razie nic się nie dzieje, więc obaj gracze tutaj budują probówki oraz drony jak najęci. No i oczywiście nastąpił już transfer tych dronów, jeśli zauważymy, 1800, 1900 kontra 1500 jedynie, no 2000 kontra 1500 już. I MouseMorrow wyskakuje tutaj odrobinkę do przodu, 155 kontra 140. Mamy już wymyślone prawie plus 2, mamy Burrow, mamy Tunneling Cloaks, Extended Thermal Lens jeszcze nie jest skończony, ale wymyślone jest także +1. Troszeczkę do tyłu jest tutaj NightEnd z upgrade'ami. Oczywiście buduje dużą liczbę stalkerów, także drugi Kolosus został już wyprodukowany. No i chronobustuje tego ETL-a. Tylko po to, żeby tutaj ja w jakiś sposób dogonić swojego przeciwnika. Kolejne 3 gatewaye, więc będziemy mieli 6 gate, 1 robo przeciwko Mass Roachom, Mass Dobrze wypozycjonowane force fieldy, duża liczba stalkerów oraz właśnie te kolosusy mogą okazać się bardzo dobre. Zaraz zobaczymy, czy Morrow będzie decydował się na koruptory, dokładnie tak. Posiada także Hydralisk Den, ale nie sądzę, żeby budowa tych jednostek była tutaj bardzo mądra przeciwko kolosusom, na co zresztą się nie decyduje. Koruptory oczywiście bardzo, bardzo mocne, no i zaraz zobaczymy, czy będzie miał miejsce jakiś atak. NightEnd już jest pod lewą Xel'Nagą, oczywiście także ekspuje w stronę swojego golda, jego przeciwnik także ekspuje w czwartą expę i Morrow jest naprawdę bardzo dobrze broniony, rozsyła creep dosyć interesująco. Zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie i w jakiś sposób zaatakować swojego przeciwnika. 6 koruptorów w tym momencie jest już gotowych. Wygląda na to. Kolejne 5 jest budowanych. Gdzie są te koruptory? Wygląda na to, że jak na razie stacjonują tutaj, dokładnie jest ich 6. 3 kolosusy jak na razie są wyprodukowane. No i szczerze powiedziawszy, będzie mógł Zerg tutaj zaatakować w jakiś interesujący sposób, tutaj mniej więcej od boku może atakując te kolosusy. Jest tu jednakże obserwer, duża liczba kanonów jest w tym momencie budowana, będzie ich za chwilę dokładnie 5. Także mamy tutaj stalkery, z tych 6 gate'ów stalkery można ich produkować bardzo szybko, no ale taka liczba koruptorów. Jeśli zobaczymy Hive'a, może także Broodlordów i będzie tutaj zadawała ogromne obrażenia. +1 Flyer Attacks, +1 Ground Carapace jest wymyślane, no +2, +0. Jest tutaj bardzo fajny upgrade na tych roachach, +1, +1 u NightEnda. Zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie zaatakować swojego przeciwnika Mouse Morrow, czy może NightEnd będzie agresorem, ale wygląda na to, że obaj gracze w tym momencie spadają tutaj do środka. Świetnie wypozycjonowane force fieldy. Mamy tutaj <coughs> atak na kolosusy. Niesamowite, niesamowite obrażenia w tym momencie, ale zaraz zobaczymy. Rzucił tutaj Morrow Burrowa, żeby zanegować użycie force fieldów i wygląda na to, że NightEnd także obroni się tutaj bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy, czy Morrow będzie w stanie zadać jakieś większe obrażenia. Wszystkie kolosy w tym momencie padły, zostały jedynie stalkery, stalkery kontra roache, ale tych roachy jest już naprawdę bardzo, bardzo mało. Czy będzie w stanie Mouse Morrow kontynuować ten atak? Wygląda na to, że nie. Koruptorów także pozostało tutaj niewiele i moje gardło wygląda na to, że wysiada. 10-20 roachy jest wyprodukowanych, 20 zerglingów. Także mamy tutaj małą pauzę. I te upgrade'y idą cały czas do przodu. Co tym razem tutaj w bazach? NightEnd cały czas na tych 6 gate'ach. Nie wygląda, żeby jakiekolwiek inne budynki były tutaj wyprodukowane. Morrow tymczasem posiada dodatkową wylęgarnię. Także 1000 minerałów, mógłby rzucić jeszcze jedną, żeby tutaj wspomóc w jakiś sposób swoje możliwości produkcyjne. I Morrow wyskakuje znowu do przodu, zaraz zobaczymy, nie, jednak wycofuje się, jednak się wycofuje, on cały czas posiada drobniutką przewagę nad swoim przeciwnikiem, teraz w tym momencie także dronuje. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby dronować w tym momencie, 69 dronów jest według mnie wystarczającą tutaj liczbą na te trzy bazy, a czwarta baza już nie będzie aż tak dobra, można by tutaj powiedzieć, ale wrócimy do tego za chwilę, ponieważ Morrow znowu tutaj atakuje. Czy będzie w stanie NightEnd się przed tym obronić? Jest zablokowany tutaj pomiędzy tymi kanonami, pomiędzy swoim Nexusem. Nie jest w stanie wybiec do swojej bazy. Jedyny kolosus, który znajdował się tutaj, został zniszczony. NightEnd, coraz mniej stalkerów. Coraz mniej tych stalkerów tutaj się znajduje. Stara się jeszcze bronić NightEnd. GG, well played. No i cóż, szczerze powiedziawszy, Morrow wyczuł bardzo, bardzo fajny czas. No i do tego jeszcze te koruptory. Te koruptory zadały tutaj kolosalne obrażenia. One są bardzo mocne, stalkerom jest bardzo trudno niszczyć jednostki, które posiadają aż 200 wytrzymałości. Pomimo tego, że są armored i stalkery zadają im większe obrażenia, no to jak zauważyliście, potrafią one wytrzymać dosyć dużo i w momencie, w którym stalkery nie strzelają w koruptory, one nie strzelają w roache. No i także kolosusy padały tutaj bardzo szybko, zwłaszcza, że użyta była ta korupcja. GG 1-0 dla Morrowa, oczywiście bardzo fajna, jeśli troszeczkę statyczna gierka. Mam wrażenie, mam nadzieję, szczerze powiedziawszy, tutaj te kolejne co najmniej dwie gry będą o troszeczkę bardziej dynamiczne. Jest to oczywiście best of five, gramy do trzech wygranych, a ja zapraszam wszystkich na grę numer 2.